Czy to dramat? Czy spisek? Sam nie wiem, ale czy ja muszę wiedzieć cokolwiek? Po prostu się idzie w nieznane. Nie wiadomo, co nas czeka po tej drodze, co stąpamy. Czy wierzymy? Modlimy się? Ale jakie to ma znaczenie, skoro to Jego wola, taka nie inna. Spoglądając w różne strefy historii, niczym się nie różnimy. Może prócz ubiorów i jedzenia. Czy to mądre? Sumienie nam daje do wyboru. Lepsze lub gorsze. Czy to też mądre? Kto to wie, co nas po drodze czeka.